Jedyną rzeczą, która jest większa od ogona tego piegowatego bobra, są jego wielkie, olszowe zęby. Mowa oczywiście o Toothy, która jest jedną z głównych postaci Happy Tree Friends i jedną z czterech głównych postaci serialu. To piegowaty, jasnofioletowy bóbr z bardzo dużymi, rozwartymi zębami, od których pochodzi jego nazwa, które wydają się mieć diastemę. Chociaż jego opis postaci na oficjalnej stronie mówi, że ma duże stare zęby, większe niż inne postacie, to w sezonie pierwszym i drugim od czasu do czasu ma normalne zęby. Jest bardzo przyjazną postacią, który lubi bawić się od czasu do czasu, szczególnie z młodszymi postaciami. W niektórych odcinkach wydaje się, że potrafi śpiewać, a inni uważają, że jest dobrym piosenkarzem. W przeciwieństwie do większości innych postaci, których osobowość określa, jak mogą się zachowywać w danej sytuacji, osobowość Toothy'ego jest bardzo zróżnicowana. Jest impulsywny, głównie działa zanim pomyśli, na przykład ucieka i rzuca za sobą zapaloną świecę. Na ogół nie uważa się go za głupka, chociaż zdarzyły się przypadki, w których w pewnych sytuacjach zachowywał się dość dziwnie. Jeden z twórców stwierdził, że Toothy jest często używany jako postać zastępcza ze względu na jego zwyczajny wygląd, dopóki nie zdecydują się na ostateczną postać. Jedynym odcinkiem, w którym zagrał główną rolę, była Autopsji Turvy, która nie była rzeczywistym odcinkiem. Na oficjalnym forum pisarz Ken Pontac powiedział, że uważa, że Toothy jest najbardziej nierozwiniętą postacią i potrzebuje więcej osobowości. Ken stwierdził, że może to nastąpić w przyszłości. Pomimo tego, że jego duże zęby są ważną częścią jego ciała, to rzadko doznaje obrażeń związanych z zębami. Jego wskaźnik przeżycia wynosi 22 i 22%. A jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Toothy.